Miało padać, nie za bardzo padało w nocy, więc zaraz muszę się brać za podlewanie, a tymczasem chciałam nagrać dla Was filmik o pięciorniku, dlatego że jest to krzew, który naprawdę zasługuje na uwagę i na miejsce w ogrodach, dlatego że po pierwsze jest odporny na suszę, jest mrozoodporny, a po drugie ma bardzo długi jak na krzew okres kwitnienia, bo może już zacząć kwitnąć w maju, zazwyczaj zaczyna swoje kwitnienie w czerwcu i potem kwitnie praktycznie przez całe lato, w zależności od odmiany do września albo nawet do października. Zresztą tych odmian pięciornika jest bardzo dużo, on może mieć różne kolory. Ten mój jest różowy, ale są też pięciorniki kremowe, żółte, nawet czerwone, oczywiście wiele odcieni pomarańczy. I ta wysokość w zależności od odmiany też może być różna, bo tak mniej więcej do 1,5 metra, ale są odmiany, które mogą osiągać nawet 2 metry. Generalnie jeśli chodzi o glebę i jej odczyn, pięciornik jest bardzo tolerancyjny, więc tutaj też różni się tym od wielu innych krzewów i w związku z tym może rosnąć w towarzystwie bardzo różnych roślin, bo sprawdzi się zarówno w towarzystwie takich roślin, które nie potrzebują dużej ilości podlewania, na przykład lawendy, kocimiętki, szałwi omszonej, jak i iglaków. Jeśli chodzi o zabiegi pielęgnacyjne, to warto go przycinać przynajmniej raz na jakiś czas, bo jeżeli będzie nieprzycinany przez kilka lat, to wtedy może w ogóle przestać kwitnąć. Natomiast taką najlepszą porą na jego przycinanie jest marzec. Wtedy można go ściąć nawet bardzo nisko. To sprawi, że on będzie miał taki ładny, okrągły pokrój i też będzie dobrze kwitnął. Oczywiście to kwitnienie po takim silnym przycięciu może się nieco opóźnić, czy może być w pierwszym roku trochę słabsze, ale na dłuższą metę wyjdzie mu to na dobre. Pięciornik też nie przepada za specjalnym podlewaniem i nawożeniem. To znaczy w pierwszej fazie jego wzrostu, kiedy on się przyjmuje, to podlewanie jest oczywiście jak najbardziej wskazane. Natomiast potem, no to trzeba go raczej tak zostawić w spokoju, chyba że jest okres suszy, zwłaszcza przedłużający się i wtedy no, trzeba go podlewać, bo będzie słabiej kwitł. On da sobie radę w trakcie suszy nawet bez podlewania, ale będzie kwitł znacznie słabiej. Kolejna rzecz to nasłonecznienie. Jest to krzew, który kocha słońce, natomiast no też bez przesady. Optymalnym takim stanowiskiem dla niego jest na przykład miejsce, gdzie jest dużo słońca tak do południa albo wczesnego popołudnia, a potem też ma cień.
Generalnie potrzebuje przynajmniej 4 godzin słońca dziennie, więc w takim miejscu mocno zacienionym może po prostu słabo kwitnąć.